Szanowny Panie Pośle, Szanowni Państwo, podjąłem się tutaj takiego krótkiego zaprezentowania, zarysowania zaledwie problematyki, no bo przecież w tych kilkudziesięciu minutach nie da się tego tematu tak szeroko zakrojonego dokładnie omówić. Jednak o tym problemie tożsamości, jakiejś identyfikacji terytorialnej w ujęciu historycznym, jak i z dzisiejszej perspektywy próba spojrzenia, jak i na kulturę, ale tu oczywiście nie w ujęciu stricte historycznym, tylko raczej współczesnym, o szansach i zagrożeniach, które wynikają z życia kulturalnego, z polityki kulturalnej, jakbyśmy tego nie nazwali. To też tylko będzie próba spojrzenia, próba przybliżenia tego, co w ostatnich latach, tak gdzieś od 2010, 2011 roku, tutaj w Bydgoszczy się szczególnie dzieje, jeżeli chodzi o budowę strategii rozwoju kultury w Bydgoszczy. Zaledwie tylko jakieś niewielkie porównanie, jakaś niewielka refleksja, jeżeli chodzi o całość województwa, bo to jest oczywiście morze problemów. Więc pozwolę sobie najpierw o przypomnienie, bo zawsze warto spojrzeć na pewne kwestie, które są związane z naszym województwem kujawsko-pomorskim, które powstało, jak w powszechnej opinii się sądzi, powstało decyzją polityczną, a nie wynikającą z jakiegoś utrwalonego zarysu terytorium tegoż województwa kujawsko-pomorskiego, które by odpowiadało takiemu procesowi tworzenia województwa, jak na przykład wielkopolskie, czy małopolskie, czy na Śląsku, czy nawet zachodniopomorskie, prawda, czy lubuskie nawet, prawda. Tutaj mamy taką wyjątkową różnorodność, która z jednej strony stanowi o bogactwie województwa kujawsko-pomorskiego, z drugiej strony no, stanowi zagrożenia albo bariery większe lub mniejsze w tym, co nazywamy procesem integracji, procesem tożsamości, uzyskiwania tożsamości. To oczywiście używam tego w cudzysłowie, tożsamości kujawsko-pomorskiej, czy w ogóle taka zaistniała i czy w ogóle miała szansę zaistnieć. Tu stawiam pytanie, na które mocno podkreślam z uwagi na to, że wszelkie okazje podsumowywania Podsumowywania 10 czy więcej lat przy różnych okazjach istnienia Kujawsko-Pomorskiego, to w mojej nie tylko opinii najsłabszym punktem, który wskazywano w historii tegoż województwa, jest właśnie słaba bądź wręcz brak tożsamości, brak identyfikacji z perspektywy mieszkańców. A więc mamy tutaj, proszę Państwa, do czynienia, najpierw tutaj przypomnijmy, z ziemiami, które są kujawsko-pomorskie, a więc mamy i Kujawy, ale mamy też Pałuki, Krajnę, Kosznajderię, Bory Tucholskie, Kociewie i Powiśle wchodzi tutaj też w perspektywę, ziemia chełmińska, ziemia dobrzyńska i ziemia lubawska. Z tym, że proszę Państwa, gdy spojrzymy na tak zarysowaną mapę, to widzimy, że dominantą tego naszego regionu są rzeki. Rzeka Wisła, rzeka Drwęca i rzeka Brda, to z punktu widzenia układu geograficzno-przyrodniczego. Natomiast jeżeli chodzi o regiony historyczne i subregiony, no to mamy Kociewie, ale nie całe, Bory Tucholskie też tylko część, Krajna też część, prawda? Pałuki też nie w całości i proszę Państwa, ziemię chełmińską. Zwróćcie Państwo uwagę, że najbardziej dominującym regionem, który znalazł się w Kujawsko-Pomorskim, są Kujawy. I dobrze, że taka nazwa właśnie funkcjonuje, że nie jest to pomorsko-kujawskie, a kujawsko-pomorskie. To oczywiście w naturalny sposób wynika z tego, że tym dominującym, całościowo funkcjonującym regionem naszym są Kujawy. Ale zwróćcie Państwo uwagę na jeszcze jedną rzecz, mianowicie, przepraszam bardzo, jeżeli chodzi o same Kujawy, to zwróćcie Państwo uwagę, że one też się nie charakteryzują, też się charakteryzują pewną, bym powiedział, nie do końca ukształtowaną całościowo tożsamością, prawda? No bo Bydgoszcz, która przynależy do Kujaw, w opinii wielu autorów tekstów, które czytałem, tekstów opinii przez te ostatnie lata funkcjonowania Kujawsko-Pomorskiego, to się okazuje, że Bydgoszcz nabrała, bym powiedział, takiej, mówię o mieszkańcach, nabierała takiej bardziej wyrazistej tożsamości kujawskiej, prawda, czyli zdawanie sobie sprawy z tego, że Bydgoszcz jest historycznie usytuowana na Kujawach.
Nastąpiła dopiero gdzieś w latach 90. Wcześniej w historii, to może pan profesor Biegański tutaj będzie bardziej precyzyjnie potrafił wskazać, ale były ambicje, na przykład w okresie międzywojennym były ambicje Bydgoszczy, aby uzyskać też taką tożsamość pomorską, prawda? To było związane z województwem pomorskim i też tutaj z tą rywalizacją z Toruniem o stołeczność, o miejsce Bydgoszczy w Pomorskiem. Oczywiście w kontekście też Wielkopolski. W okresie XIX wieku, przypominam, Bydgoszcz jest w granicach Wielkiego Księstwa Poznańskiego, więc jakbyśmy na to nie spojrzeli, jednak było to wskazanie na wielkopolskie, na poznańskie, prawda, gdzie Bydgoszcz była tutaj drugim ośrodkiem tego Wielkiego Księstwa Poznańskiego po Poznaniu. A więc tutaj dążenie może nie tyle wprost do Kujaw, ile do tego, co nazywamy poznańskim bądź Wielkopolską, a w okresie międzywojennym pojawiły się też dążenia do pomorskości, tak czy inaczej rozumianej. A więc Bydgoszcz raczej, tak jak to kiedyś pan doktor Stefan Pastuszewski tutaj wyłuszczał, Bydgoszcz jest też swoistym miastem pogranicza, jeżeli chodzi o tego typu tożsamość, prawda? To znaczy, że fakt przynależności historycznie do Kujaw albo został częściowo utracony, albo zachwiany, pojawiały się różne próby. Ślady tego są do dziś, prawda? No bo mamy, proszę Państwa, mało że Gazetę Pomorską, która ma swoją siedzibę tutaj w Bydgoszczy i też przez długie lata wpływała i wpływa na to identyfikację mieszkańców, ale mamy przecież Filharmonię Pomorską jako żywo. To już jest okres przecież po II wojnie światowej. No i zupełnie świeża historia już z czasów województwa kujawsko-pomorskiego, chyba się nie mylę, Galeria Pomorska, prawda? Jedno z większych centrów handlowych w Bydgoszczy, prawda? Więc tutaj jest jakieś takie wskazanie, no była wielka, w okresie PRL-u była wielka firma budowlana Pomorze, prawda? To jest ten wielki szyld, do dzisiaj wszyscy chyba pamiętamy, przy rondzie Jagiellonów, prawda, na tym wieżowcu Pomorze, prawda, tejże firmy, to jakby była taka trochę niezamierzona wizytówka Bydgoszczy, która jako żywo przecież jest w granicach Kujaw. To są oczywiście tylko takie refleksje Niepogłębione badaniami, bo na takie nie trafiłem głębsze, jak jest tak naprawdę z tożsamością mieszkańców Bydgoszczy, jeżeli chodzi o tą identyfikację i tożsamość regionalną. A więc śmiem podpowiadać, że z tożsamością Kujaw w sensie jej integralności, tej tożsamości jest też różnie. No bo przecież o ile Bydgoszcz, ta część bydgoska Kujaw, nazwijmy to, niektórzy historycy jako Kujawy Garbate, no mniejsza z tym, ale ta bydgoska część Kujaw i Kujawy Czarne i Inowrocławskie mają dużo ze sobą wspólnego i tutaj ta identyfikacja kujawska jest jakby coraz lepsza według mnie. O tyle, no i jaka jest spójność w sensie tożsamości identyfikacji z Kujawami włocławskimi, prawda, tymi wschodnimi. No jest tutaj wiele, sądzę, znaków zapytania. Zobaczcie Państwo, jak to historycznie się ukształtowało, jak same Kujawy są wewnętrznie podzielone od nadwiślańskich, garbatych poprzez czarne, polne, zagoplańskie, bachorne, etc. A więc tu też Kujawy to nie jest jakiś bardzo spójny i silnie identyfikujący region, no jak na przykład Małopolska, by użyć takiego porównania. A więc ta najsilniejsza, taka spójna dominanta województwa kujawsko-pomorskiego z punktu widzenia takiej tożsamości historycznej, regionalnej, no też tutaj nastręcza jakieś względy. Tu mamy zaznaczone miasta kujawskie i tu, proszę Państwa, oczywiście mamy Bydgoszcz i mamy Inowrocław. Tam niżej będziemy mieli tutaj Włocławek, w porządku, ale chciałbym też tutaj zasygnalizować Toruń. No Toruń oczywiście tutaj przystępując do województwa kujawsko-pomorskiego, i nie będę tu przywoływał tych wszystkich perypetii, które z tym były związane, to my to znamy, ale ja zwróciłem uwagę na to, że bardzo podkreślał swoją pomorskość. No i zgoda, ziemia chełmińska to duże Pomorze. Zaczęto też lansować Pomorze Nadwiślańskie, które nastręczało wiele kłopotów, wiele dyskusji, dysput na ten temat, ale zwróćcie Państwo uwagę na jedną rzecz. O ile przy okazji, to co powiedziałem o Bydgoszczy, że jest tutaj ta pomorskość gdzieś tożsamościowo się nam pojawia, mniejsza o to z jakich przyczyn, ale jednak ona się tu zaznacza w taki sposób, to w inny sposób, bardziej konkretny, Toruń jest także kujawski. No bo przecież cały Podgórz, proszę Państwa, łącznie z dworcem, linią kolejową, jest po stronie Kujaw. Uważam, że w Toruniu mamy do czynienia z pewną Może za mocno powiem, ale z pewną wypartą tożsamością kujawską, prawda? Ponieważ o niej się nie mówi. Ona nie jest nawet na biurkach historyków toruńskich, których doskonale znam, bo się z nich wywodzę. Kończyłem studia na UMK i historycznej, pracowałem długie lata na UMK, na Instytucie Historii. Więc, a cóż dopiero mówić o mieszkańcach, prawda? A przyznamy, że ta kujawskość Torunia pojawiła się bardzo wcześnie, bo przecież przyłączenie Podgórza nie nastąpiło w ramach utworzenia województwa kujawsko-pomorskiego, tylko o wiele, o wiele wcześniej i właściwie Toruń bez Podgórza już właściwie nie jest do wyobrażenia, prawda? Więc jest ta sprawa niezwykle istotna. Gdy przyjrzymy się, jaką rolę, no bo Podgórz jest oczywiście, ta część Torunia jest mniejsza i nie dominuje w Toruniu, to jest oczywiste, ale jest nie mniej ważna poprzez linię kolejową, poprzez dworzec, poprzez nowe osiedla, które się tam pojawiły, tam strefę przemysłową, no i wreszcie poligon, cała wojskowa część Torunia jest przecież po stronie Podgórza. To definiuje także Toruń i tego nie mamy w tym przypadku w Toruniu, jeżeli chodzi o takie zrozumienie. No, proszę Państwa, i tutaj jeszcze pojawia się kwestia Włocławka i także tych ruchów, które ostatnio poczyniono. Czy ta identyfikacja regionalna poprzez kujawskość, tak, czy ona też jest dostatecznie silna i dostatecznie motywująca. To tak jakbym tutaj na to próbował spojrzeć. I ostatnia refleksja w tym względzie, proszę Państwa, tożsamościowym, no ruchy ludnościowe, jakie mamy, prawda? No przecież wiadomo, że po pierwszej wojnie światowej, w okresie międzywojennym, jak i po drugiej wojnie światowej, te największe ośrodki miejskie, w tym Bydgoszcz, Toruń i Włocławek, przecież pozyskiwały ludność z tychże regionów historycznych, prawda? No i teraz, o, przepraszam bardzo, muszę wyłączyć, przepraszam. Proszę Państwa, i mamy tutaj taką oto sytuację. Też warto by się było nad tym pochylić i zrobić badania, z jakich regionów mamy mieszkańców Torunia, Bydgoszczy i Włocławka. Myślę, że i Bydgoszcz przede wszystkim z Kujaw, ale też i z tej części Borów Tucholskich, z Kociewia, z Krajny mamy tutaj mieszkańców. Jaka jest ich tożsamość w sensie już kiedy są mieszkańcami Bydgoszczy?
W tym ujęciu krótkiej historii, która minęła, ale także i tego, co mamy w tym danym tutaj momencie, prawda? I wreszcie z Toruniem czy z Włocławkiem też warto się przyjrzeć, z jakich regionów tutaj ludność się głównie pojawia. No wydawałoby się, że w Toruniu przede wszystkim z ziemi chełmińskiej, ale nie jestem do końca przekonany, czy też i z Kujaw nie mamy tam sporej części ludności, prawda? No zbadać Rubinkowo, w Bydgoszczy zbadać Fordon, jaką mamy tutaj tą mobilność ludnościową, prawda? Bo oczywiście to, co jest najbardziej tożsamościowe dla Bydgoszczy, Torunia i Włocławka, żeby nie mówić już o innych miastach naszego województwa, jest przede wszystkim ta tożsamość, powiedzmy, tych mieszkańców, którzy są rodowitymi mieszkańcami tychże miast, rodowitymi bydgoszczanami na przykład, a nawet, nazwijmy to, z pokolenia na pokolenie, z dziada pradziada, czyli tak jak to opisywał Sulima Kamiński w Moście Królowej Jadwigi. Ta tożsamość, ta, byśmy powiedzieli, taka najbardziej wyrazista i jakby bezdyskusyjna, prawda? A też warto się przyjrzeć w tym szerszym kontekście, bo przecież przyrost ludnościowy tych trzech miast jest w ciągu XX wieku bardzo, bardzo intensywny i bardzo istotny. Jeśli ja, panie pośle, jeśli ja mam jeszcze chwilę czasu, to może zdążę coś o kulturze powiedzieć, czy już nie? Czy już nadużyłem czasu? Przepraszam. Przepraszam, chciałbym drugą prezentację tutaj zrobić. Czy ktoś mógłby tu mi z Państwa pomóc, czy nie bardzo? Przepraszam. Chciałem wyłączyć tutaj ten... Tak. I mamy raport. Dobrze, też możemy już przesunąć. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o kulturę, to w Bydgoszczy naprawdę ostatnio bardzo wiele się działo. Tak, proszę Państwa, to jest tutaj posłużę się tylko raportem z warsztatów planowania strategicznego, strategii kultury, który w tym roku w dużym zespole i podzespołach, to było tam ponad 40 osób z różnych środowisk kulturalnych i naukowych w okresie od stycznia do marca 2006 roku. I mamy tutaj
A kto prowadził te warsztaty?
To było pod kierunkiem pani wiceprezydent Iwony Waszkiewicz. I tu mamy takie spojrzenie. Coś nie działa, przepraszam, ale ten laptop jest jakiś dla mnie trudny do ogarnięcia. Nie przesuwa się, nie? Tym się przesuwa. Dobrze. Więc proszę Państwa, zwróćmy uwagę, to są oczywiście taki roboczy jedynie raport, to nie jest jakiś bardzo już skończona rzecz oczywiście i no nie przesuwa się tutaj, niestety może zmniejszę to. Nie działają te kursory, bo on jest, tam musi być na środku. Jeszcze. Już przepraszam Państwa. Jeszcze raz, nie? O, starczy. Jest dostatecznie. O, już za bardzo. Już za bardzo. Żeby Państwo tutaj tylko sobie zerknęli na... Jeszcze troszkę, dobrze, o, dziękuję serdecznie. Przepraszam bardzo za ten kłopot. I proszę Państwa, mocne i słabe strony kultury bydgoskiej, cokolwiek by to nie znaczyło. Więc tutaj zwracano uwagę na takie kwestie, które tu Państwo na tym slajdzie widzicie. Mocne strony, kultura muzyczna, edukacja muzyczna, silny ruch amatorski, aktywność organizacji pozarządowych. To były zgłaszane, proszę Państwa, te mocne i słabe strony przez tych ponad 40 uczestników warsztatów i obrad tego zespołu, który miał właśnie dokonywać takiej analizy. Jeżeli chodzi o słabe strony, zaangażowanie w konflikt bydgosko-toruński, słabe uczestnictwo środowiska akademickiego w kulturze, słabość bydgoskich elit zgłaszano, brak warunków do przyciągania artystów, Potem infrastruktura organizacji pozarządowych. Jeżeli chodzi o mocne strony, to tutaj dla przykładu otwartość władz miasta na współpracę, bogata oferta Młodzieżowego Domu Kultury, Pałacu Młodzieży Miejskiego Centrum Kultury, bogata oferta miejskich instytucji kultury, oferta programowa radia, PIK i radia i telewizji. Także tutaj jest sporo takich właśnie kwestii wskazywano jako mocne i słabe strony w takim największym skrócie. Natomiast jeżeli chodzi, proszę Państwa, o jakiś tutaj ten potencjał województwa to kujawsko-pomorskiego, to wskazywało się na bogactwo dziedzictwa kulturowego województwa kujawsko-pomorskiego, które jest zróżnicowane i ważne z punktu widzenia kraju. Na tle kraju okazuje się, że tutaj wskazywano, iż to dziedzictwo kulturowe jest bardzo istotne. Ważne regiony z ważną historią. Jeżeli chodzi o potencjał środowiska akademickiego, no jest zróżnicowany, ale ze wskazaniem na większą ilość uczelni i bogactwa środowiska akademickiego Bydgoszczy przy wzięciu pod uwagę dużego uniwersytetu z kolei po stronie Torunia. No i też jakoś wskazywano na tą wspomagającą, w cudzysłowie mówiąc, rolę w skali województwa też utworzonego środowiska akademickiego Włocławka. Jeżeli chodzi o życie kulturalne, takie instytucjonalne, festiwale, galerie, ważne wydarzenia kulturalne, które mają znaczenie w skali szerszej, no to raczej wskazywano na to, że są to wydarzenia, jak mówili uczestnicy, takiego, byśmy powiedzieli, ugruntowanego, trwałego, ale jednak takiego, byśmy powiedzieli, średniej wagi. Zgłaszano potrzebę tworzenia dominant, jeżeli chodzi o kulturę, i zgłaszano postulaty, aby szczególnie Bydgoszcz stawiała na kulturę jako markę miasta, łącznie z stworzeniem klasy kreatywnej, trochę w duchu Floridy, jednakże z podkreśleniem, że jest i w Bydgoszczy, i w skali województwa zbyt duża dysproporcja między twórczymi ludźmi i też młodymi twórczymi ludźmi. Twórczymi to nie chodzi tylko oczywiście o artystów, chodzi o ludzi z innowacją kreatywnych, dysproporcją na niekorzyść między odpływem a dopływem.
Tejże ludności. I też tak wskazywano na takie aspekty. A więc reasumując, mówi się w różnych gremiach, w tym głównie w tym zespole, o tym, że jest potencjał, jeżeli chodzi o Bydgoszcz, tylko należałoby odważniej, tak może tak tutaj sugerowano, odważniej spojrzeć na kwestię kultury i zdecydować się na postawienie na taki długofalowy, budowany wizerunek miasta jako miasta kultury, co uważano, że znakomicie wzmocniłoby pozycję nie tylko w skali tego województwa aktualnego kujawsko-pomorskiego, ale również wzmocniłoby pozycję i wizerunek Bydgoszczy w skali ogólnokrajowej, bez względu na to, co przyszłość miałaby naszemu miastu przynieść. To tyle takich, przepraszam za te kłopoty techniczne drobne, taka bardziej garść uwag i garść refleksji, które nie wszystkie są mojego autorstwa, bo zebrałem też różne głosy i opinie, analizy, do których udało mi się dotrzeć. W każdym razie to, co na koniec powiem, bardzo podbudowały mnie materiały, które zostały tutaj opracowane w Bydgoszczy przez ostatnie lata, jeżeli chodzi o badanie stanu kultury, uczestnictwa w kulturze. Te są bardzo rozbudowane, duże raporty, warto do nich sięgać, różne środowiska to tworzyły i warto też przyjrzeć się temu, co jeszcze w tym roku nie mam, zostanie pokazane jako efekt wielomiesięcznych prac tego zespołu do budowania strategii rozwoju kultury w Bydgoszczy kierowanego przez panią wiceprezydent. Dziękuję bardzo.